Chelsea jest ostatnim angielskim zespołem, któremu udało się wygrać Ligę Mistrzów. Jednak cztery lata temu niewielu postawiłoby na drużynę ze Stamford Bridge w konfrontacji z Bayernem. W finale zabrakło takich zawodników jak Terry, Iwanowicz, Ramirez oraz Meireles. Mimo to drużyna Roberto Di Matteo zdołała wywieźć puchar z Monachium. Słowo wywieźć nie jest tu wcale przypadkowe. Tak powstał autobus.
Chelsea już przed finałem borykała się z problemami. W marcu dwa tysiące dwunastego roku zwolniony ze stanowiska trenera został André Villas-Boas, niedługo po tym, kiedy Chelsea przegrała z Napoli jeden trzy w jednej ósmej finału. Portugalczyk nie potrafił zapanować nad szatnią, co przekładało się na fatalne wyniki w lidze. Jego miejsce zajął Roberto Di Matteo, który dokonał niemożliwego. Pod jego wodzą The Blues wygrali rewanżowe spotkanie cztery jeden, tym samym awansując do ćwierćfinału. Tam spotkali Benfikę, którą grając defensywnie pokonali dwukrotnie zero jeden oraz dwa jeden po cudownym wykończeniu Meirelesa w dziewięćdziesiątej drugiej minucie spotkania.
W półfinale drużyna Di Matteo trafiła na Barcelonę. Przewidywano, że w finale oglądać będziemy El Clasico, ponieważ przeciwnikiem Bayernu był Real Madryt. W pierwszym meczu na Stamford Bridge Chelsea pokonała Barcelonę jeden do zera, oddając zaledwie jeden celny strzał w całym meczu. Całkowite posiadanie piłki The Blues wynosiło tylko dwadzieścia osiem procent. Rewanż na Camp Nou był bardziej interesujący. Wprawdzie posiadanie piłki obu drużyn nie zmieniło się, ale na szczęście nie wygrywa się tym meczów, a już na pewno nie trofeów. Blaugrana po golach Busquetsa i Iniesty szybko zdobyła dwubramkowe prowadzenie, dające awans do finału. Dodatkowo chwilę po pierwszej bramce czerwoną kartkę zobaczył John Terry. Sytuacja Chelsea stawała się coraz bardziej dramatyczna. Nie zabiło to jednak ducha walki. Tuż przed przerwą golem życia popisał się Ramirez, przechylając szalę z powrotem na korzyść Chelsea. W drugiej połowie trwało oblężenie bramki Petra Czecha. Rzutu karnego po faulu Drogby nie wykorzystał Messi. W doliczonym czasie gry po kontrowersyjnym kontrataku gola na dwa dwa zdobył Fernando Torres, przypieczętowując awans Chelsea do finału.
Mimo okrojonego składu i braku kapitana, zawodnicy wyszli na murawę skupieni i zaangażowani. Na lewej pomocy musiał zagrać niedoświadczony obrońca Ryan Bertrand. Co ciekawe, jest jedynym piłkarzem, który zadebiutował w Lidze Mistrzów w finale rozgrywek. Za Ramiresa do składu wskoczył Obi Mikel, a za Iwanowicza Bosingwa, którego zastąpił świeżo sprowadzony Gary Cahill. Tak prezentowały się składy obu drużyn. Od samego początku Bayern dyktował tempo. Oblężenie bramki Petra Czecha z czasem zmieniało się w kontry Chelsea, które były tak samo skuteczne jak atak pozycyjny Bawarczyków. Statystyki przerażająco wskazywały na dominację Bayernu na boisku. Gol padł dopiero w osiemdziesiątej trzeciej minucie spotkania po główce Thomasa Müllera. Mecz wydawał się już przesądzony. Kibice odliczali już ostatnie minuty do ostatniego gwizdka. Pięć minut później Chelsea wykonała swój pierwszy rzut rożny w meczu, pierwszy przy dwudziestu kornerach Bayernu. Po dośrodkowaniu Juana Maty najwyżej do główki wyskoczył Drogba i wpakował piłkę pod poprzeczkę.
Doszło do dogrywki, podczas której Petr Czech obronił rzut karny Arjena Robbena. Zmęczeni piłkarze nie byli w stanie stworzyć więcej dogodnych sytuacji. Nadeszła pora na rzuty karne.
Pierwszą jedenastkę wykorzystał Philipp Lahm, w przeciwieństwie do Maty. Swoje jedenastki wykorzystali pewnie Gomez, David Luiz, Neuer oraz Frank Lampard. Nadeszła pora na Olicia, któremu nie udało się pokonać Petra Czecha. Za to Ashley Cole z łatwością umieścił piłkę w siatce. W piątej turze Schweinsteiger podszedł do jedenastki lekceważąco, co przypłacił niecelnym strzałem. Ostatniego karnego wykonał Didier Drogba. Król Stamford Bridge wziął krótki rozbieg i z łatwością pokonał Neuera, dając Chelsea pierwszy w historii triumf w Lidze Mistrzów. Jose Mourinho powiedział kiedyś, że Chelsea ma dwóch kapitanów. Jego słowa się sprawdziły, ponieważ Terry oraz Lampard podnieśli Puchar Europy razem. Autobus wygrał Ligę Mistrzów, stawiając na taktykę i konsekwentną grę defensywną, udowadniając, że można zatrzymać tiki-takę w bardzo prosty sposób. Ten dzień pozostanie w każdym niebieskim sercu na zawsze. Tak tworzy się historię.
Z okazji pięciu tysięcy subskrypcji.
Ja, czekaj, czekaj, jakich pięciu tysięcy?
To prawda, jeszcze niespełna tydzień temu mieliśmy około cztery tysiące osiemset subskrypcji i zastanawialiśmy się nad nagrodą dla Was do konkursu. Zanim zdążyliśmy się zdecydować i ją wybrać, na naszym kanale zawitała taka liczba subskrybentów.
Przechodząc do kwestii konkursu. Konkurs będzie polegał na zasadzie losowania, a co do wygrania? Do wygrania jest piłka Premier League na rok dwa tysiące szesnasty siedemnasty. Co zrobić, aby wziąć udział w konkursie?
Aby wygrać piłkę, musicie wykonać kolejno pięć poniższych kroków.
Polajkować film.
Zasubskrybować kanał.
Polubić naszą stronę na Facebooku.
Polubić post konkursowy na Facebooku.
Udostępnić publicznie post konkursowy z hashtagami Footbox i konkurs. W komentarzu też musicie odpowiedzieć na pytanie, kto był zawodnikiem meczu w finale pomiędzy Chelsea i Bayernem.
Wyniki konkursu podamy trzynastego sierpnia w dniu inauguracji Premier League.
Zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie oraz dziękujemy za dużą aktywność pod filmami oraz za wsparcie. Na razie.
Na razie.